Dobra, zaczynam nagrywanie. 3, 4. Siemanko widzowie! Siema! Siema widzowie!
Siema widzowie!
Siema widzowie! W dzisiejszym odcinku na moim kanale, w sumie już na nowym kanale, bo ten poprzednie to ciul z nimi będziemy nagrywać na kanale wspólnym, gdzie wszyscy możemy stawiać filmiki tutaj. Nazywa się Śmietnisko i co? No i generalnie to w dzisiejszym odcinku pokażemy wam, co zbudowaliśmy tutaj na naszym serwerze Minecraft, tak, tutaj, tak, i może ty nas, Aaron, oprowadź tutaj, powiedz, co my tutaj.
A.
Dobra. To w tym miejscu pewnie jak nie pamiętacie poprzednich filmów, znaczy jak pamiętacie poprzednie filmy, to to miejsce tutaj to jest, nie znacie tego, tu stała posiadłość debila, a teraz to jest karczma tak naprawdę nowa. Może pokażmy od wejścia, co? Bo tu balkon.
Tak, na jego cześć zrobiliśmy karczmę, bo tutaj stał jego dom i nazywa się Osas, to jest jego karczma, on jest, tak, on tu rządzi, no.
Ale to tu. On tu rządzi. To jest władca tej karczmy.
To
I tak, i tu jest karczma Osas, i tu się wchodzi, tu można tak w barze pięknie, kurwa, kurczę, wypić sobie, kurczę, przestań, wypić sobie te, tutaj, co, na dole, może pokażmy najważniejsze miejsce, czyli kibel, znaczy
A.
O, no, stracz, tutaj stracz.
sracz. To jest piekielny sracz, do którego jak się wejdzie, to już można nie wyjść.
O, no.
On służy do kooperacji, bo jak wejdziesz i zamkniesz drzwi, to już nie wyjdziesz. I koledzy muszą cię wypuszczać.
No już nie wyjdziesz. No już nie wyjdziesz. To teraz
Wypuśćcie mnie.
O.
To trzeba, jak dziewczyny w dwójkę trzeba chodzić, w
zobaczymy biurko.
Wypuśćcie mnie!
dwójkę trzeba.
Dobra, chodźcie widzowie. Chodźcie biuro zobaczyć.
Dobra, idziemy w biuro. To tutaj do góry wchodzimy i tu jest poczekalnia do biura, tutaj sobie można usiąść i sobie czekać. To jest brzydko napisał w ogóle, zniszczę to, bo to jest brzydkie.
Tak, i tutaj prezes siedzi tutaj, właśnie on tu zarządza tym biznesem, tutaj właśnie i ma tutaj telewizję z pieniędzy, z podatków tutaj mieszczaninów, wiadomo, no.
No.
I tu ma piękne widoki i flagę polską widzi, kurczę, ale to spoko masz tutaj ten osasem, no.
Świetne tu jest. On siedzi na swoim miejscu nawet.
No, kurczę, pięknie tu masz.
Dobra, idziemy dalej, idziemy dalej, idziemy dalej. To teraz
A czekaj, bo Maciek to jest na naszym serwerze.
on jest naszym tym, no, tym, nie?
Zawołam go. On tutaj jest naszym widzem, on wbił nasz serwer i tutaj buduje z nami.
Tak, jeżeli jesteście super widzami, możecie wbijać na nasze filmy i pisać komentarze tak. Ej, siema, jestem twoim widzem, znaczy waszym widzem i dajcie mi na serwer, i to jest spoko.
To jest właśnie Maciek. Maciek, on jest naszym widzem i on tutaj nas ogląda i nas subskrybuje.
Tak jest.
I on tutaj wbił i możecie też być jak Maciek i z nami grać. My damy wam ten IP. Tak. Pozdrów YouTube'a, Maciek, pozdrów YouTube'a.
O, pozdrowił, dobrze, super. Fajnie, pozdrowił.
No, tutaj Gdynia Trade Center powstało.
Tak, a w ogóle nie wiem, czy w poprzednim odcinku... A nie było w poprzednim odcinku, jak powstał ten Sea Tower Wałbrzych.
Było chyba, było.
No to tutaj jest Sea Tower. I tutaj jest kolejna część, która będzie potem połączona takim tutaj przejściem. I to jest ten Gdynia Trade Center, Atlas Incy, to jest właśnie Maciek zbudował tutaj. I tu można wejść i potem wejść na górę. I tak, on właśnie napisał, że to jest wieżowiec nieskończony, no jakiś freskowy, zwalił piętra, no się zdarza, czasami nie wychodzi, no cóż.
No.
No ale potem zbuduję.
Dobra, chodź na dół, chodź na dół.
Dobra, no, idę.
No to tak, co tu jeszcze jest nowego? Stajnia dla koni powstała na serwerze oficjalna. Mimo że koni tu nie ma, ale jest stajnia.
Aha.
O, stajnia, no.
Ale dobra, może zanim... Ale dobra, no to najpierw stajnię pokażemy. W stajni mieszka nasz ogier, czyli Erenosas.
Tak, właśnie tak, tu mieszka Osas.
Oraz DJ, to nie wiem, czy nawet to brzydkie. No i tutaj on generalnie tu pod schodami gromadzi brudy z pępka sobie pod schodami schował, takie wielkie.
<laughs> Ale wielkie.
Pyszne.
<laughs> Dobre. Dobra.
Dobre, nie?
Dobra, fajny domek, znaczy stajnia. No, ale koni nie ma, to wiem, głupie trochę.
No ale nic tu nie ma. No jeden ogier.
Wypierdalać mnie.
A właśnie, widzowie, bo zrobiliśmy komunikację miejską tutaj na serwerze.
Już kurwa.
Można jeździć pociągiem, na Wałbrzych Dolny na razie zbudowany.
No.
Jeszcze będzie potem stacja Wałbrzych Górny. To co, przejedziemy się, chłopacy, jest tutaj kolejką.
Boko.
To dawaj, Osas, jedź. Ja jadę. Jedziemy wszyscy razem. Tu zrobiliśmy tory i można jechać.
Wow.
O kurwa.
Fajnie, wreszcie można jeździć tutaj komunikacją miejską. Nie ma tutaj właśnie tego, że trzeba na piechotę, można jechać i super jest. Fajnie.
Jest gicik, daj lajkę. Możecie dać lajka za to, że się tak staramy z budowlami.
No, i co jest? Zatrzymało się.
Ej, piękny Zbyszku, zatrzymałeś się.
I co jest grane?
Ej, chodź tu! Ej, Maciek!
Ej! Co się stało?
Ej, ty popchnę cię, popchnę cię!
Co się stało? Czemu nie mogę jechać? O dobra, jadę. Jedziemy, jedziemy.
Ej, ja nie mogę!
Ej, co jest? Nie mogę jechać.
Ale.
Ej, nie, zepsute, zepsute, kto zepsuł?
O, jadę, jadę, jadę!
No ja nie mogę jechać.
Jedź!
O! Dobra, możesz wysiadać, bo tutaj...
Tutaj, proszę Państwa, znajduje się jeszcze niedokończona budowla Wałbrzycha Górnego. To będzie jeszcze większa stacja niż tam na dole. I ona wygląda jak przepotężny budynek.
Ej!
Tak bardzo, taki duży bardzo. I no i kurczę, dokończę go kiedyś, może dzisiaj, może jutro, może pojutrze.
Bardzo duży.
Duży jest, no chyba największy budynek ze wszystkich tutaj. I ten, i no, dokończę go i będą dwie stacje.
No.
No. A tutaj w ogóle wypieprzyliśmy dom takiego frajera, za przeproszeniem powiem.
No on był debil, taki tu mieszkał.
Tak, głupek tu mieszkał, nie płacił podatków, haraczu nie płacił. Zostało tylko po nim ten pomnik Bolka na trybunach. No to akurat mu wyszło, więc postanowiliśmy tutaj zostawić.
Chyba jedyne co mu wyszło w życiu.
Tak, dokładnie, no to jest debil to jest. O! Głupku, wywalaj stąd!
A to jego kolega chyba jakiś był.
To chyba jego kolega, no. Dobra, i ten, no i tutaj był jego dom, ale już go nie ma. I tutaj planujemy zbudować bibliotekę imienia właśnie Pełka, żeby było co czytać na serwerze, a nie, że nie ma czytania.
Przepraszam za obrażenie.
Żeby nie brali z jego przykładu, nazwijmy go jego imieniem, bo, nazwiskiem, bo akurat czytać nie umie i żeby się nauczyli czytać.
Dobra, no faktycznie, tak właśnie trzeba zrobić. Ej, chodźcie spać, widzowie, bo, znaczy ten, bo niebezpiecznie i to jest, kurczę, trochę ciemno.
No. Niebezpiecznie się robi.
To chodźcie spać.
Dobra.
W ogóle widzowie, ocencie moją kamerkę, czy dobrze wygląda, czy w ogóle wam się podoba z kamerką odcinki. Bo ja kupiłem na targu dzisiaj kamerkę za 20 zł. Kurde.
Ja teraz muszę sobie kupić, bo nie mam.
No i kurde, trochę kosztowało, ale dla was kupuję. Kurde. No śpijcie no. Spać.
Jezu, oni spać nie umią.
No nie spać, to za durnie. Sorry. O Jezu.
Harry śpi!
No spać! Idź spać! Gościu! Jejku. Dobrze.
Jej, nowy dzień! Wstajemy pobudkę.
Nowy dzień. Dobra. A może pokażemy im, jak kasyno działa, bo teraz jest nowe kasyno i mamy krupiera akurat na serwerze, czyli Harry'ego.
Bez kitu.
I... O, ła!
No.
<laughs> Zdechnął! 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 To za dureń! Nie mogę. Dobra, chodźmy do kasyna. Ja mogę zagrać. Mam 6 diamentów, wykopałem dzisiaj. Idziemy do kasyna. Bo jest teraz gra w czerwone, czarne i zielone. Tak się nazywa ta gra.
O,
O kurczę!
Ja pierdolę.
Co się stało? Ja się wystraszyłem, chłopacy. Ja nie mogę, co tu się stanęło? Jezu.
Dlatego nie chodźcie do kasyna, bo tam nie
<laughs>
Chodźcie do kasyna, chodźcie do kasyna.
To chyba system antyobronny ten na niepełnoletnich zadziałał i wybuchło.
Kasyno
Kto nie był niepełnoletni? Kto sobie?
Maciek, Maciek!
Maciek jest niepełnoletni, to wybuchnęło, a tu tabliczka 18+ nie wchodzić. No i baza swoja, ale dobra, to jest widz, wybaczamy.
Jakiś bezpiece stary,
Dajcie moje diaksy. Diaksy moje. 6.
A.
I łopata.
Trzymaj, trzymaj, masz.
To nie są diaksy. I żelazo miałem, żelazo.
Ja nie mam.
Żelazo, żelazo.
Żelazo? Masz żelazo.
I łopata.
Trzeba dywan naprawić, kurde.
Łopata.
Bo kliper jakiś zepsuł.
Kto ma łopatę diamentową? I tam na dole nie ma żadnego wariata?
Ja nie mam. No nie ma nic.
Dobra. To chodź ten krupier. Ja ten.
Nie da się gra... Nie, bo przepraszam, nie da się grać, zostałem okradziony, mój dom został zniszczony, okradli mnie, nie mam... Kasyno jest nieaktywne, nie mam za co wypłacać wygranych, bo tu sami wygrani są.
Ej, co to jest?
A czemu to jest miecz? A to nie można grać w kasynie.
No, powiem tak, to jest sprawa dla detektywa.
Au!
A kto będzie?
Trzeba zamówić detektywa, ponieważ zostałem okradziony.
Kurczę, widzowie, jeżeli podejrzewacie kogoś z tych tutaj zebranych, to piszcie w komentarzach, kto to może być i my wysłuchamy, bo kurczę, ja nie mam pojęcia, kto mógł mu ukraść ten skarb, ale napiszcie, kto jest najbardziej podejrzany stąd.
Kurde, każdy mam tu w kasynie, nie wiem, kto to mógł być.
No dobra, no to w następnym odcinku może zagramy, kiedy dowiemy się.
Czekaj, muszę drzwi naprawić, bo ktoś zepsuł jakiś kliper.
Dobra, potem się po odcinku naprawi. To jeszcze można, a twoją chatę trzeba pokazać, bo ona duża bardzo.
Czy mają? A to jeszcze mamy port, jeszcze port jest za nią.
Twoją! A, no i port, no dobra, to chodźmy tam, co pokazać widzom.
Idziemy. A jeszcze przecież ten plac rozrywki! I ta, ej, musimy w dzisiejszym odcinku zrobić skoczne, w sensie skoki na ten, pokaz skoków.
Dobra, dobra, dobra.
Nawet najpierw pokażemy dom duży Arona.
Dam? Dobra.
Tutaj mamy dom, on jest duży i co tu jest w tym domu? No.
Ej, Maciek pali, Maciek pali!
Co?
Maciek podpala, Maciek podpala!
Co podpala? Co podpala?
Nie podpalił!
Co?
Czemu tak zrobił?
Nie podpalił, drzewo podpalił!
Ej, what a shit, ej, what a shit. Dobra. To tutaj mamy dom Arona. On ten, tutaj ma dom.
No.
No, duży jest, fajny, fajny, mi się podoba ten dom, spoko. Jeżeli lubicie ten dom, to zostawcie łapkę w górę. Obowiązkowo.
W tym pokoju.
Dobra, i teraz idziemy na park rozrywki i zrobimy skoki w cyrku. Tam można skakać do wody. I zrobimy turniej skakania do wody. Dobra, chodźcie chłopacy.
Idę, idę.
Idziemy.
Dobra, dobra.
Tutaj bilety się kupuje.
Ale my nie musimy, bo my jesteśmy VIP-ami.
No. A czekaj, bo tu minecraft jest.
Nieprawda, po prostu nie ma cen.
Dobra, ja się przejadę.
A, to prawda.
Ej, nie mogę!
Proszę ci popchnąć, no co ty?
Bo to jest do 20 kilo tylko.
Nie mogę jechać.
Już ci pomagam, gościu, zaraz pojedziesz.
Bo pod prąd jedziesz.
Dawaj, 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 dawaj! Ale jadę! Wow, wow, ale zabawa! Ja nie mogę, jadę! Wow.
Ej, niech ktoś mu zrobi zdjęcie, jak się dobrze bawi.
Ja nie mogę! O, fucking hell! Fucking hell! Co tu się dzieje? Dobra, to jest za dużo. Musiałam. O Jezu. Już mi się źle zrobiło. O, ale to było mocne. Dobra. Idziemy chłopacy na skoczki. Idziemy skakać do wody. A gdzie są ci? Tam jest... Kto tam jest?
Tu ktoś jest już, tu jest Elnosas.
A gdzie jest Maciek?
A, nie wiem, ale zobacz te. Pokaż tabliczki.
Gdzie ty jesteś, Maciek?
Idzie, idzie, idzie.
Chodź skakać do wody. Dobra, to ja nagrywam, także ja w sumie pójdę...
A pokaż poziomy, pokaż poziomy.
Tak, dobra, pokażę wam poziomy. Tutaj tak, tutaj jest skocznia dla pełnoletnich, 16-letnich ludzi i po mutacji. Tutaj tylko mogą skakać. Tutaj jest poziom, nie wiem, czy można to na YouTubie mówić to słowo. Nie powiem tego na wszelki wypadek, ale no, skocznia poziom dla głupków.
To dla Arona specjalnie, było robione.
Poziom dla głupków. Tutaj jest skocznia poziom Eron Osas. I to jest dla największych koksów, dla największych takich ziomeczków. No dobra, ja skoczę. Uj! Dobra, co jest? Skoczyli, dobra, dawaj ty teraz. Jo, dobra, to było niezłe, teraz ja skaczę. Wow, ej, co jest? Umarłem.
Jaki debil!
Ej, umarłem, czemu? Przecież w wodzie byłem.
Jaki debil!
Ja, no dobra, no. Jezu. Co za skocznia, no. Nie mogę, dobra, idę do was. Maciek poszedł na kepsa. No to bez niego kontynuujemy nagrywki, no co? No trudno, no. Tylko moje itemy muszę... Macie moje itemy, chłopacy?
Leżą tam.
Dobra, to idę. Kurczę, czemu umarłem, no? No przecież skoczyłem do wody, no. Przecież byłem w wodzie, o co chodzi?
Za słabo do wody trafiłeś.
Ja!
Ej, dobra,
Bo nie można na płasko. Na bombę musieli skakać.
teraz port trzeba pokazać.
Wkurzony teraz. A nie mam mojej kilofa mojego nie mam. I łopaty nie mam, ktoś mi zabrał łopatę. Kto mi zabrał łopatę i kilof?
Ja nie.
No kurde, no nie mam kilofa teraz, no już wszystkiego nie mam, no już jestem taki biedny teraz już, no. Już kurde, kradziony we mnie, wszystko.
Dobra, chodź tu.
Dobra, idę.
Port trzeba pokazać. Jeszcze w budowie jest, ale no cóż.
Port, jak sport, haha. To idziemy. O Jezu, chwileczkę widzowie, bo muszę się wody napić. O, tak mi zaschło w gardle.
A, takie rzeczy się wycina, kolego.
Dobra, idę. Chodźcie do portu. Pokazuj, co ty tam masz w tym swoim porcie.
Chodźcie, chodźcie. Do niego będzie jeszcze normalna ścieżka, na razie wszystko jest w budowie.
Pokaż portki.
Nie mam. Tutaj będzie później normalne przejście, na razie jest tak robione tu. Tam jest latarnia wodna, ale w niej nic nie ma. Ona jest brzydka, będzie do poprawy.
Tutaj powstaje port. Wybadany został cały.
Kurde, ale fajny!
Fajny, nie?
No, fajny, podoba mi się.
Tu się wchodzi i tu będą statki przypływać.
O kurczę, ale fajne. Kurde, się tu rozbudowała na tym serwerze, tak? To fajnie, że port mamy, kasyno, wszystko. Tak, spoko jest.
Chyba wszystko pokazane, co?
No, chyba tak, chyba no, wszystko. To co? No to widzowie, my się z wami żegnamy, będziemy was na bieżąco aktualizować, co się dzieje na naszym serwerze. No to co? Co jest z tobą? Co jest z tobą? Co ty robisz?
Zakrztusiłem się. Zakrztusiłem się.
Powiedz coś dla widzów, Harry.
Masz dym jakiś źle.
Co? Co mnie bijesz?
Szczęścia! Przesłałem to.
Co?
Strzałka.
Aha, dobra, to... No to widzowie, my się żegnamy.
No.
Subskrybujcie Śmietnisko, nowy kanał Śmietnisko, super fajne. I pozdro, strzała dla was.
Siema.
Siema!
Wychodzę, kurwa, nie gram z wami więcej, kurwa.